Witam, dzień dobry, dobry wieczór, ja jestem Gnoriusz, a to jest Minecraft. Zresztą... Nie wiem, jakby nie umiem się inaczej przywitać niż po prostu tak, jak właśnie to zrobiłem teraz. Jakby przedstawić się, przedstawić grę, w którą będę grał, to nie jest potrzebne, ale ja to robię. No a więc mam ten swój świat, w którym, który wcześniej sobie stworzyłem przed odcinkiem. Um, renderuje się. Mam pięć chunków. Dobra, ten może F P S limit to może sobie do unlimited dam. E, więc... O, dzisiaj chyba nie, nie ma takich lagów, jak było przedtem, jak próbowałem nagrywać. Bo przedtem próbowałem też nagrywać. Tak więc dla tych, którzy nie wiedzą, to jest mój trzeci kanał. Moje poprzednie kanały zostały usunięte. Znaczy, jeden został, mój pierwszy oryginalny został usunięty. W sensie ja go usunąłem. Ale mój poprzedni, na którym tam nagrywałem. O, to... To, to mi sam Google usunął przez to, że nie potwierdziłem mojej pełnoletności. Ja jeszcze przedtem właściwie nagrałem jeden film, który był po prostu takim filmem wprowadzającym do mojego kanału, kim ja jestem, ale nie wiem, czy go opublikuję. Z pewnych powodów. Jeżeli komuś to będzie przeszkadzać, że gram na F O W, e, gdzie jest F O W? Quake Pro, a nie na przykład takim zwykłym, normalnym na siedemdziesiątce, to przepraszam, ale ja jestem już do tego przyzwyczajony. No nie gadaj, że na zadupiu się, że odrodziłem, że się zespałniłem. O, goddammit. Więc to jest prawdopodobnie mój pierwszy odcinek na tym kanale. I dawno nie nagrywałem, ja już nie wiem, jak się nagrywa Minecrafta, nie wiem, jak się nagrywa gry, nie wiem, jak się nagrywa cokolwiek. Jakby, no super, pogadam sobie, nie? Ale ciężko mi jest teraz po prostu nagrywać, tak gadać do siebie. No bo nagrywanie na YouTube to głównie jest gadanie do siebie, nie? Jeżeli twój kanał polega na nagrywaniu solo. Świnia! O, i do... dwa do... O! Tego to ja się nie spodziewałem. Dwa psy? Hmm. Jeżeli chodzi o moje tak jakby doświadczenie YouTube'owe, moje dwa kanały były bardzo małe. Ten też nie wiesz, żeby cokolwiek osiągnął, ale ja już nagrywam trzy lata. Nie, znaczy w dwa tysiące siedemnastym zacząłem nagrywać. Wtedy nie miałem zielonego pojęcia co, jak się nagrywa. I mój pierwszy film to był taki, taki C S-ik, taki na starym daście. No dzisiaj już nie gram w Counter Strike, bo po prostu nie interesuje mnie ten typ gry, nie umiem w to grać.
No to, to wszystko mówi za siebie, nie? Ale strasznie się stęskniłem za nagrywaniem. Strasznie. Mimo tego, że już się trochę odzwyczaiłem od tego, że gadam do mikrofonu. Tak po prostu. Nikt ze mną nie gada na Discordzie albo nic. Po prostu do mikrofonu, do siebie tak gadam. To jest właśnie magia nagrywania na YouTubie. W takim razie spróbuję się przekopać tam, gdzie są diamenty, tam, gdzie, gdzie jest kopalnia. Chyba będę musiał przepalić sobie trochę drewna, jak nie zna... Jeżeli dotrę do poziomu... Do poziomu pięćdziesiątego i nie znajdę ani jednego węgla, no to mu- będę musiał to przepalić. Ja nie mam zamiaru siedzieć tak po ciemku. O, żelazo, super, podoba mi się, podoba mi się. A, no cóż. No, trochę... Trochę jakby węgla mi zabrakło, nie mam węgla. A teraz to mi tak strasznie brakuje tego węgla. Tak strasznie go nie mam. Ale... No... Bądźmy szczerzy, później nie będzie mi go brakować wcale, prawdopodobnie. Chociaż i tak od czasu do czasu będę musiał się tam przejść, nie? Nie wiem, jak ten odcinek mi wyjdzie, czy on w ogóle mi wyjdzie, ponieważ mój laptop jest dosyć takim kartoflem. Takim, takim dwunastoletnim kartoflem. Dobra, on ma cztery, pięć lat, prawie pięć lat ma mój kartofel. I no będę musiał z tym żyć, nie? Ale jak na razie to nawet ładnie mi chodzi, dosyć płynnie. Oczywiście gdyby nie Optifine, to by mój kartofel się spalił, bo ja po prostu normalnie jak gram bez Optifine'a, to mi mam straszne spadki F P S-ów, bardzo malutko F P S-ów mam. Ja nawet pięćdziesięciu F, czy tam czterdziestu F P S-ów nawet nie mogę mieć. Więc jak na sam początek jestem bardzo ładnie przygotowany. Mam trochę węgla, mam trzy węgla, mam pochodnie, mam żarcie. Dosyć u, dosyć ładny początek, cóż co to takiego? A shit, tylko nie to. Nie, dobra, jakby tu jest węgiel, ale... Czekaj, czekaj, ja mam... Ja mam drewno, zrobię sobie drzwi. Jezus, żem się przestraszył. No nie, naprawdę, czy to... A, nawet sobie ze mnie jaj nie róbcie. Ta gra jest bardzo creepy. Jakby... Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby dać Minecraftowi PEGI siedem. Gdy, m, kiedy taki Fortnite ma PEGI dwanaście. Proszę bardzo, ale jak taka straszna horrorowa gra jak Minecraft to może być bardziej dla użytkowników wieku mniejszego niż Fortnite? Fortnite to jest gra dla... Dobra, nie będę nic mówił, bo jeszcze, bo jeszcze kogoś urażę, okej? Przepraszam. Dobra, mam moje, mój kilof, tak więc drzwi tutaj.
Ale w ogóle jest opóźnienie dźwięku. No, no jednak fakt tego, że nagrywam, to też sprawia, że mój kartofel jest bardziej kartoflowaty. Em, więc mm, będę musiał tutaj to miejsce tutaj ominąć. I zrobię wiadro. Wiadro będzie mi bardzo potrzebne. Wiadro z wodą, bo samo wiadro, po co mi samo wiadro, nie? Dobra. Tutaj mam... O, shit! Czekaj. Zapomniałem skraftować jeszcze jednej rzeczy. Jednej bardzo ważnej rzeczy. Ale nie mam żela... Nieważne. No to będę musiał się blokować, nie wiem, drzwiami? Jep. O kurde. Um, jakby... To hard to jednak jest hard, nie? O, shit, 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 shit. Okej, wybuch, wybuch. Zdechnę. Ja zdechnę. Ja tutaj zdechnę, przysięgam, no. Zregeneruję się chwileczkę i znowu z powrotem pójdę po tego szkieleta, tylko... A nie, czekaj. Ty, ale... Ty, jest redstone i jest lapis, więc to są dwa cenne, dwa dosyć cenne przedmioty. Może ktoś nie odpowie, może ktoś odpowie, e, bo no, pierwszy film na kanale, no to wiadomka. Jeżeli by ktoś chciał Minercrafta, czyli serię, gdzie przechodzę Minecrafta od najstarszej... Ja pierdzielę, ty tu już jesteś? Ta seria polega na tym, że przechodzę po prostu Minecrafta po kolei. W sensie wersję Minecrafta. Każdą możliwą wersję Minecrafta przejdę. Oprócz, no, chodzi mi o jeden, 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 dwa, jeden, trzy. Nie będę przechodził to jeden, jeden, jeden kropka jeden, jeden, jeden kropka dwa. Nie, to nie. Zombie. I Enderman oczywiście, ale na, na Endermana nie zwracam w ogóle uwagi. Przez chwilę się patrzyłem mu w oczy, tak mi się wyda... No i creeper. Wiesz co? O, czekaj, czekaj. Okej, dobra. E, dziękuję. Jezu, nawet nie zau... E, żebym Endermana nie uderzył. Żebym Endermana nie uderzył. Eee, tak jakby... No chciałem, ale... A, w mordę. E, żeby nie było. Będę odważnym chłopcem i spróbuję zablokować sobie... Spróbuję. Zablokowałem sobie harda, żeby mieć jakieś wyzwanie. Ja nie wierzę. Przypadkowo uderzyłem Endermana. Zdechłem. No dobra, zdechłem, ale nie potrafię tej pieprzonej dziury znaleźć. Miałem dobry początek, a to zmarnowałem.
Po co? Ja stworzyłem... Ja stworzyłem drewniany miecz, ja jestem z siebie dumny. Ten hard to chyba jednak nie był za dobry pomysł. O, dobra, tam już może coś jest. Tak więc wspiąłem się w końcu na tą wielką górę. I zaraz się dowiem, czy było warto. Czy było jakkolwiek warto. Dobra, moje pierwsze wrażenia. Nie, nie było warto. Not stonks, very not stonks. Miejscówka jest chujowa. A ja myślałem, że ta gra mnie lu lubi. Nie, wydupia szkielet, nie, pal, pal gumę. Pal gum. Ty tępy debilu, ty... Ty byś się zabił za, biegając za mną. O nie, ja zaraz zdechnę, ja znowu zaraz zdechnę. Mhm. Napalony pająk master tu idzie. By mi wjechać prosto w moje, pomiędzy moimi oczyma. Jeszcze tu jakiś napalony zombiak, no. Jeszcze szkielet, czego jeszcze, panowie? No, panowie, dajcie mi spokój, proszę, co ja wam zrobiłem? No już w mo... Wiesz co, dobra, zabij mnie. Wiecie co? Ja... Tworzę po prostu nowy świat, bo to nie opłaca się. Kretowisko. Jeżeli wy mi powiecie, że znowu mi dało podobną mapę do tego, co miałem przed chwilą, to już nie wytrzymam. Ojoj, wy macie małe bobo, ojoj, ale szkoda, że musiałem twoich rodziców zabić. No cóż, no, bekonik sam się nie zrobi. Eee, naprawdę. Więc jeżeli generator świata nie chce ze mną współpracować, no to niech się wali. Ja będę robił swoje, będę grał na cheatach jak tylko się da, mam w dupie konsekwencje, jakie będą z tego, ale no, Minecraft ze mną współpracować nie chce. No. Co to miało być, ty chamsko? Ło! Lawa. Wiedźma! Chłopaki, ja nie mam zbyt dobrych wiadomości, no jakby... Nie żeby coś, ale ja nie mam wiadra wody. Chłopaki, jak mam sobie tutaj poradzić w takiej sytuacji? Muszę mieć wiadro wody, dajcie mi wiadro wody. Dobra, muszę zrobić sobie wiadro. Może później dam radę skołować sobie skądś wodę. Pokazać wam mój ninja bridge, jakiego się nauczyłem przez moje ostatnie roki życia. Nie pokażę wam go, bo spierdolę to i w pier...